Hejka kochani, dzisiaj będzie Q and A poświąteczne. I znowu przepraszam Was za głos, ale znowu jestem przeziębiona, tak jak na ostatnim Q and A. Więc co? Zaczynamy! I tu taka mała przerwa, żebyście wchodzili na mojego Instagrama Korni Art i TikToka tak samo Korni Art. Dobra, kolejne pytanko. Jaki jest Twój cel? Jeżeli chodzi o taki cel w życiu, to zaraz powiem, a jeżeli chodzi o cel na YouTubie, to bardzo bym chciała mieć na razie jakieś pięć tysięcy subów, a później to już będę tak patrzeć, ile mam, ale na razie pięć właśnie tysięcy subów bym bardzo chciała mieć, a jeżeli chodzi o jakiś mój cel w życiu, to jeszcze nie mam pojęcia w ogóle. E, na pewno jeżeli chodzi o kanał, to chciałabym ciągnąć mój kanał, e, troszeczkę dłużej właśnie, e, i nie tylko kończyć na squishy, tylko dalej coś robić. Następne pytanie, czy masz rodzeństwo? To odpowiadałam na tamtym Q and A, ale na ten moment mam, y, rodzeństwo, moją młodszą siostrę, która ma sześć lat. E, jaki jest Twój ulubiony zapach? Waniliowy. Mam ulu-, właśnie bardzo lubię waniliowe, takie jakieś, e, mm, zapachy. Dobra, jak następne pytanko. Co lubisz najbardziej robić? To już odpowiadałam. Co najbardziej lubisz jeść? Nie mam pojęcia, naprawdę. Ja dużo rzeczy lubię, dużo jakoś tak, nie mam pojęcia w ogóle. Co najczęściej robisz po szkole? Nagrywam dla Was filmy, dodaję dla Was filmy, rysuję, uczę się. No teraz w grudniu miałam dużo nauki, dlatego przepraszam Was, jeżeli czasami po prostu nie było filmów ciekawych albo po prostu, e, kilku, tylko po prostu nie miałam czasu, bo była nauka i nauka. Teraz jak wracam ze szkoły, też będzie nauka i nauka, więc co chciałabyś dostać od Mikołaja, to już widzieliście. Mm, czy podobają Ci się rzeczy z kalendarza adwentowego? No bardzo, bardzo mi się podobają i w sumie widzieliście na shortsach. Czy pierniczki są dobre? <laughs> Oczywiście, moje najlepsze. Nie no, ja robiłam w tym roku pierniczki dwa razy, więc mi się... Ja lubię bardzo pierniczki. Czy będzie kolejny konkurs? Mogę Wam zdradzić, że chciałabym zrobić w styczniu kolejny konkurs, ale e, tak, będzie konkurs, konkurs chyba właśnie w jakoś styczniu, ale więcej Wam jeszcze na razie nie powiem, e, tylko powiem Wam, że będzie na pewno konkurs i na pewno będzie więcej konkursów, tylko nie wiem, czy byście chcieli na przykład za kilka miejsc, y, na przykład paczki ode mnie, bo wiem, że część osób niestety nie może ode mnie dostać paczki. Czy byście bardziej chcieli jakieś takie subskrypcje, coś takiego, to musicie mi napisać na shortcie.
Albo pod tym filmem właśnie, bo nigdy właśnie nie wiem, czy możecie dostać ode mnie paczkę, czy jak, więc no. Dobra, patrzymy kolejne pytanka. W sumie to już zaraz będzie koniec Q and A, bo prawie wszystkie, znaczy więcej ich jest, ale na część yy, nie mogę niestety odpowiedzieć, bo no dużo właśnie się powtarza. Dobra, patrzę. Mm. Masz chłopaka? Nie mam chłopaka i nigdy go nie miałam. Ulubiony kwiat? Mm, nie mam takiego. Wydaje mi się, że stokrotka jest w sumie ładna. Stokrotka, róża. Ym, gdzie mieszkasz? Mieszkam w Polsce. Nie powiem miasta, znaczy mogę powiedzieć, że w warmińsko-mazurskim województwie mieszkam. Ulubiony napój? Woda. Woda, ja lubię też soki, ale taki napój, napój to woda. Ulubiony deser. Nie mam pojęcia, jeżeli chodzi o deser, to chyba lody. Ym, ulubiona potrawa wigilijna, no jak mówiłam, ja lubię tylko łososia tak naprawdę, więc łosoś. E, marzenie. Na ten moment takiego super, super marzenia nie mam. E, miałam marzenie, które się już spełniło. Polecę, polecę, polecenie, polecenie do Dubaju. E, ale tak. Ulubiona osoba z Gen Z. Ho, ho, ho. Na Instagramie dawałam na story, jaka moja ulubiona jest z chłopaków i dziewczyn, ale na ten moment chyba ulubiona? Nie mam na razie na ten moment ulubionej osoby, ponieważ wszystkich tam lubię i dużo te ost-, ostatnio mi się właśnie zmienia, że raz na pierwszym miejscu Fausti, raz na Julitka, Hania, co teraz się dzieje w internecie, y, że na przykład Wika z Przemkiem Pro, Julita z Góry w ogóle, więc po prostu dużo się dzieje i chyba cały czas mi się to zmienia, więc nie mam ulubionej osoby. Najmniej znienawidzona piosenka. Ojeju, nie mam takiej. Jak już czegoś nie lubię, to po prostu nie słucham, czy coś takiego. Um, znasz jakiegoś... Aha, dobra, to już czytałam. Mm. Dobra, patrzymy kolejne pytanko. I to będzie już, wydaje mi się, ostatnie pytanie na dziś. Um, tylko muszę je znaleźć. Mm, hmm, hmm, hmm. Cel, to już mówiłam, y, cel, właśnie o celu, właśnie na YouTubie y, cel to jest pięć ka, a jeżeli chodzi o życie, to nadal nie wiem. E, ojejusiu.
Um, wiecie co? Już wydaje mi się, że nie ma więcej pytań. Wszystkie odpowiedziałam, dopiero tak patrzę, że wszystkie wasze właśnie pytania wasze odpowiedziałam. I chociaż nie, czekajcie. Mm, jakie jedzenie się... Nie, a, nie, przepraszam, jeszcze jest jeden. E, jeszcze jest jeden, jaki jest twój ulubiony film świąteczny? Mogę wam powiedzieć, że nadal Kevin. Co roku oglądam Kevina, więc wydaje mi się, że Kevin. E, czy masz ubranie świąteczne, to już odpowiadałam. I fakt, że to, to, to był właśnie ostatni, ostatnie pytanie na dziś. To co, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że podobało Wam się moje Q and A. Oczywiście pamiętajcie, żeby dać subika i łapkę w górę. Ja się żegnam. Papatki!